Mija dziewięćdziesiąta siódma rocznica wybuchu Powstania Wielkopolskiego, jednego z czterech polskich zrywów niepodległościowych, które zostało przez nas wygrane. Znajdujemy się obecnie w Boczkowie, w gminie Nowe Skalmierzyce, gdzie zginął pierwszy powstaniec właśnie Powstania Wielkopolskiego, Jan Mertka. Warto zaznaczyć przy okazji, że Boczków był pierwszą miejscowością wyzwoloną całkowicie przez powstańców.
Koniec roku tysiąc dziewięćset osiemnastego był, pomimo pory roku, bardzo gorącym czasem w dziejach naszego państwa. Nie wszystkie ziemie i obszary znajdujące się w granicach Rzeczpospolitej już do niej powróciły. Wiele obszarów jest spornych, między innymi tereny na zachód od Kalisza, tereny dzisiejszej Wielkopolski z Poznaniem włącznie. Kalisz ma to szczęście, że już jedenastego listopada jest miastem wolnym od jurysdykcji pruskiej. Daje to możliwość stworzenia tam pierwszych jednostek wojskowych. Pierwszą taką jednostką jest batalion pograniczny, który składa swoją przysięgę trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Kaliszu. Niedługo potem, bo wraz z wybuchem Powstania Wielkopolskiego dwudziestego siódmego grudnia, wchodzi do akcji od samego jego początku i walczy w nim aż do zakończenia działań zbrojnych w lutym tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku.